Po ucieczce z Lyrii królowa Meve wraz ze starym druhem Reynardem i nowym sojusznikiem Gaskonem udała się do Aedirn. Mimo że wojna dotarła już i tu, Meve liczyła, że uzyska pomoc króla Demawenda i dzięki niej rozprawi się ze zdrajcami, odzyska tron i przegna Nilfgaardczyków z kraju. Wpierw jednak przyszło jej walczyć ze Scoia'tael. Wyjeżdżając z lasu, orszak Meve wpadł na oddział tych elfich partyzantów, którzy właśnie szykowali się do wieszania jeńców, wśród których królowa dostrzegła dumną wojowniczkę z charakterystycznym czarnym warkoczem.
Ja ją chyba znam.
Cóż, jeśli nie pośpieszymy się z odsieczą, to ta znajomość wkrótce się zakończy.
Racja. Do ataku!
No okej, znowu bitwa. A... Ta, czarna Rayla. Ech. Jak miło, że nie zginęła. Jeszcze. Popatrzmy, co my tu mamy. Mm, dobra. Eee. Miałem tych gości stracić ponoć. Hmm, dobra. O. Dobra. Eee. Co to jest jeszcze?
Powiesić rzeźniczkę! Teraz! Veloe!
Ne, Duan Vekejmest.
Pani, ona się dusi! Musimy jej pomóc!
Dobra, zacznijmy z tego... Od odrobiny damage'u.
Iorweth!
Hmm, mogę w sumie walnąć półtorakiem. Co to jest? Dobra. Teraz jeszcze oznaczmy ciebie. A nie, moment. Tak. Co mi się będzie opłacało? Czy to mi poprawi szansę na cztery punkty obrażeń? Wziąć ogień. Nie mam tego gościa, że zadaje pięć punktów. Ach, akurat nie. Trzeba było go wziąć. Ej!
Wiem, jak to zrobię. Mhm.
Nikt nie ucieknie!
Kedmil N C.
Szlak.
Uwolnić wojowniczkę!
Dobra. W takim razie mogę zrobić jeszcze tak. Eee...
Zwariowałeś? Nie trzęś tym!
I zobaczymy, kto oberwie.
Nie zawiodę.
Odpędzić elfy! Zagradzają nam drogę!
Mhm. Kto tu jeszcze coś zadawał? Po lewej. To mi nie pomaga. Od tego powinien był zacząć. Eee. Jeszcze raz. O proszę. Mm, to niech zostanie. Ciebie wymienię. To nie będzie potrzebne. To może się przydać. Dobrze.
Powiesić rzeźniczkę! Teraz! Veloe!
Jorwę!
Pani, ona się dusi! Musimy jej pomóc!
Mhm. I chlast.
Ha!
To mi trochę ułatwi życie.
Elire!
Oh, shut up. E, złe oznaczenie. Dobra, spoko. Najważniejsze, żeby załatwić tamtą. Hopsa. Ech.
Dol Platana!
Uwolnić wojowniczkę!
Dostałeś kiedyś kamulcem w gębę?
Po sprawie. To to jest załatwione i teraz możemy bez tego użyć... A nie, koniec tury.
Nie zawiodę.
Odpędzić elfy! Zagradzają nam drogę!
A, tu nie ma niczego rozkazu. Dwa. Dobra.
Zwariowałeś? Nie trzęś tym!
Czas na ogień. Jak to bydle sieka?
Nie damy sobą pomiatać.
Rawrosz ma to. A, sposobował, świetnie. Czyli mogę zrobić tak.
Ta?
Tak. Co tak we mnie strzela? To ty? Powiedz ser. Hop.
Nie lękam się. Prowadzi mnie wiara.
W sumie tyle.
Partyzanci Scoia'tael zaskoczyli królową szybkością, sprytem i bezwzględnością. W końcu jednak Lyryjczycy przeważyli. Kiedy tylko ostatni elf padł martwy na ziemię, Meve poleciła uwolnić niedoszłych wisielców.
Dziękuję za pomoc, wasza wysokość. Wiele słyszałam o twojej waleczności i cieszę się, że to nie były czcze pochlebstwa. Zwą mnie...
Czarna Rayla. Widzieliśmy cię w Hagę. Dowodzisz siłami specjalnymi króla Demawenda.
Zgadza się. Chociaż wiele z nich nie zostało.
Właśnie, co tu się stało?
Król powierzył mi misję rozbicia komanda Scoia'tael pod dowództwem niejakiego Eldaina. Wytropiliśmy jeden z jego oddziałów, szliśmy ich śladem od kilku dni. Jak się okazało, prosto w pułapkę.
Polować na elfy w lesie? Świetny pomysł.
Ach, zamknij się, Gascon.
Nie mieliśmy wyboru, musieliśmy działać szybko. Czarni najechali Aedirn, a elfy im pomagają. Przerywają nasze linie zaopatrzenia, atakują odosobnione oddziały zwiadowców.
Czyli Nilfgaard przełamał waszą obronę.
Tak, ale dalej już nie zajdą, wierzcie mi. Musieliby najpierw zająć Rosberg, a ta twierdza nigdy nie została zdobyta. Czarni rozbiją się o jej mury jak fale o skały.
Cieszę się, że Aedirn stanęło w obronie północy.
Przekażę wasze słowa królowi przy pierwszej sposobności.
Szczerze mówiąc, mam nadzieję, że będę miała okazję zrobić to osobiście. Widzisz, przyjechałam do Aedirn po pomoc. Chcę poprosić Demawenda o wsparcie.
Król jest w Rosbergu, szykuje twierdzę do oblężenia. Sama się tam wybieram, bo muszę zdać mu relację z walki ze Scoia'tael. Mogę posłużyć wam za przewodniczkę. Znam tę ziemię jak nikt.
Doskonale. Prowadź zatem.
Tak, wasza wysokość?
Jednego sobie nie mogę wybaczyć, że nie przejrzałam Caldwella. Musiał planować zdradę od miesięcy, może lat, a ja niczego nawet nie podejrzewałam.
Nie czyń sobie wyrzutów, pani.
Łatwo ci powiedzieć. Gdybym zorientowała się na czas.
Nilfgaard znalazłby innego zdrajcę. Albo wysłał na dwór skrytobójcę. Tego, co się stało, nie dało się uniknąć. Czarni uderzyliby tak czy owak. A my nigdy byśmy nie obronili kraju, walcząc z nimi na ubitym polu.
To co? Gdybyś był wtedy na naradzie lordów, też byś głosował za tym, żeby się poddać?
Nie. Honor by mi na to nie pozwolił. Ruszyłbym do walki i głupio zginął. A tak jeszcze mogę Nilfgaardowi pokrzyżować szyki. Na swój sposób jestem więc hrabiemu Caldwellowi wdzięczny.
Do czego to doszło? Ja, Meve, królowa Lyrii i Rivii, chowam się po krzakach jak bandytka. A ty? Generał Reinhard Odo, który miał pod komendą cztery pułki doborowej piechoty, prowadzi oddział dezerterów, bandytów i wieśniaków z kosami na sztorc.
I czynię to z dumą, pani.
Nie żartuj.
Wasza wysokość, dziesięć lat służyłem pod waszym mężem. Potem osiem pod tobą, pani. I nigdy nie walczyłem o słuszniejszą sprawę. Tu nie chodzi o graniczne spory czy chłopskie rokosze. Tu chodzi o całą północ, o naszą wolność. Ty jedna się nie poddałaś, pani. Nie ugięłaś karku przed Nilfgaardem.
I patrz, gdzie mnie to zaprowadziło.
To dopiero początek twojej walki, pani. I zrobię co w mojej mocy, żeby się zakończyła ją zwycięsko.
Pora na mnie.
Pani, cieszę się, że cię widzę. Popatrz tylko, co tu się dzieje.
Patrzę i nie wiem, w czym rzecz, mości Ejku.
Reynard i Gascon, oni grają w karty.
A, o to chodzi. No grają. I dobrze.
Dobrze? Wszak hazard to narzędzie złego. Deprawuje duszę, zatruwa serca.
O serce Reynarda bym się nie martwiła. A dla Gascona i tak jest już za późno. Poza tym ważne, że się zaczęli dogadywać. Skoro potrzebują do tego kart, niech tak będzie. Czy w dobrej księdze jest odpowiedź na każde pytanie?
Każde, bez wyjątku.
To co mówi pismo o matce, którą zdradził syn? Powinna mu wybaczyć? Czy okazać surowość?
Hmm, niech się zastanowię. Jest taki ustęp w rozdziale drugim. Dziecię, które rodzicielowi krnąbrność okaże, na srogą karę zasługuje. Nie wahaj się więc razów najcięższych mu zadać, chyba że serce się przeciw temu buntuje.
Ale to można rozumieć, jak się chce.
Sam jesteś swą najlepszą miarą, rzekł prorok Lebioda, i tylko ty za swe czyny odpowiesz.
Cóż, jest w tych słowach jakaś mądrość.
Tak, pani. Trzeba tylko wejrzeć między wiersze i w siebie.
Głównie w to drugie, z tego co rozumiem.
Bywaj, Eik. I jak ci się podoba życie żołnierza?
W sumie nie różni się za bardzo od życia bandyty.
Słucham?
Mieszka się w namiotach, jedzenie podłe, ale jest co pić. Bijemy się to z Nilfgaardczykami, to z elfami. Potem rabujemy, co tam mieli przy sobie.
Rekwirujemy, zgodnie z prawami wojny.
Proszę cię, zachowaj te wymówki dla swojego spowiednika.
<laughs>
To czemu zwą cię księciem psów?
Nie wiem, czy mogę ci powiedzieć. To dość osobista historia.
Nalegam.
Uuu.
Widzisz, jestem tak jakby wilkołakiem.
Ha.
Słucham?
Tylko że kiedy przychodzi pełnia, nie zamieniam się w pół człowieka, pół wilka, tylko w pół jamnika. Wtedy wszystkie psy stawiają się na moje wezwanie. Au! Au! Au!
Ach, zapomnij, że pytałam.
Z przyjemnością.
Jedno mnie męczy. Jak tym twoim kundlom udało się włamać do więzienia w Lyrii?
Wykorzystali jego słabość.
Jaką? Sama doglądałam budowy. Mury mają pięć stóp grubości, kraty są z żelaza.
Czynnik ludzki, Meve i pieniądze.
A ile płacisz strażnikom?
Co? Ja? Nie wiem. Tym się zajmował komendant garnizonu.
Mało, Meve. Bardzo mało. Z wysokości tronu trudno dostrzec byle klawisza. Jego problemy, ambicje, ale prosty bandyta widzi to wszystko jak na dłoni. Wystarczył mieszek złota i wszystkie drzwi na zamku stanęły przed nami otworem.
Pora na mnie. Bywaj.
That was illuminating.
Jak tam, Rayla? Kwatermistrz przydzielił ci namiot?
Próbował.
<laughs>
I co się stało?
Odmówiłam. Lepiej spać pod gołym niebem. Mniejsza szansa, że zaskoczy cię wróg.
Z wyjątkiem deszczu.
Z cukru nie jestem, nie roztopię się.
Lubię ją.
Rzadko się widuje kobiety w wojsku, a już zwłaszcza w oddziałach specjalnych. Jak ci się to udało?
Udowodniłam, że się nadaje.
No tak, ale w jaki sposób?
Kiedy miałam piętnaście lat, poszłam zaciągnąć się do wojska. Ale sierżant, który prowadził rekrutację, chciał mnie odesłać. Zaproponowałam zakład. Siłujemy się na rękę. Jeśli wygram, pozwoli mi dołączyć. Jeśli przegram, dam mu sto koron.
Skąd miałaś tyle pieniędzy?
Nie miałam. Musiałam wygrać. Kiedy siadaliśmy do stołu, śmiał się, podwijając rękaw. Kiedy było po wszystkim, to z niego się śmiali. No a potem wykonywałam rozkazy. Na tyle dobrze, że dostrzegł mnie sam król.
Pora na mnie. Bywaj.